Program Powiększenie, Łukasz Chybiński, witam Państwa bardzo serdecznie. W naszym studiu goście Jolanta Danielak, radna Sojuszu Lewicy Demokratycznej i kandydatka na prezydenta miasta. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Zaczniemy od jesieni wyborów samorządowych, później przejdziemy do komentowania tych spraw bieżących. Ja chciałem o tej jesieni porozmawiać w związku z tym, że wczoraj miałem okazję rozmawiać z senatorem Robertem Dowhanem, który sam mówi głośno o swoim starcie w, na jesieni, chociaż jeszcze nie ma, nie ma decyzji premiera Donalda Tuska. Robert Dowhan wczoraj mówił, że za dwa tygodnie będzie miał, najpóźniej za dwa tygodnie takie spotkanie z premierem będzie miał i wtedy będzie wiedział, czy ma zielone światło do tego, żeby tu wystartować w wyścigu o fotel prezydenta. Jak pani ocenia Roberta Dowhana jako, no jeszcze nie, ale może kontrkandydata?
Ja nie oceniam, bo to zrobią wyborcy. Ale oczywiście domyślam się, że nie ma takiej opcji, żeby takie ugrupowanie polityczne jak Platforma Obywatelska nie przedstawiło swojego kandydata. Byłoby to niepolityczne i niezgodne z literą, z literą polityki i ugrupowań, jakim są partie.
A czy nie wierzy pani w to? Ja, ja przepraszam, że przerwam. Słyszałem też taki komentarz, że Platforma, gdy nie znajdzie kandydata, będzie skłonna poprzeć Janusza Kubickiego.
No ja myślę, że, że pewnie Januszowi Kubickiemu taka opcja się podoba, ale ja zwyczajnie w nią nie wierzę. Proszę pamiętać, że wybory są bardzo istotnym dla rozwoju życia partyjnego momentem i są, są zawsze sprawdzianem swoich możliwości politycznych i, i siły politycznej. I stąd nie bardzo wierzę, że, że duże ugrupowania nie zdobędą się na to, żeby wyłonić swojego grona swoich przedstawicieli. W związku z tym no, to są wszystko dyskusje, w które się wsłuchuję, które nie wywołują na mnie większych, nawet większych emocji, bo przecież ja przypomnę panu, panie redaktorze i państwu również, że przecież to, że się pojawiło moje nazwisko, wynika właśnie z tej, z tego, z tych kwestii, że Janusz Kubicki nie chciał reprezentować Sojuszu Lewicy Demokratycznej w wyborach samorządowych.
A panią i pani sztab, komitet wyborczy, przygotowując się gdzieś tam, myśląc o jesieni, się nie, nie zastanawiacie, nie dziwicie, dlaczego Platforma i PiS jeszcze takiego kandydata nie podaje?
To są decyzje partyjne. My mieliśmy decyzję partii i kierownictwa partyjnego, mówię o krajowym kierownictwie i nie tylko, bo to decyzja Rady Krajowej. Decyzję podjąć do stycznia bieżącego roku. Taka decyzja została podjęta. Rzecz Uważam, że wypracowanie swojego kandydata, przedstawienie swoich kandydatów jest pewną uczciwością wobec wyborców. Wyborcy mają długi, dużo czasu na to, żeby się przyjrzeć kandydatowi, nie tylko w kontekście toczącej się kampanii wyborczej, nie tylko w kontekście plakatów i machania szabelkami, że tak powiem przysłowiowo. Nie na tym polega wybór. Ludzie mają czas na to, żeby się przyjrzeć kandydatom i ja się poddaję takiej weryfikacji, takiej ocenie. Nie jest ona mi straszna, kampania kampanią, ale uważam, że pracujemy na swój wizerunek i na relacje z wyborcami cały czas i, i oddajemy cały nasz dorobek i swój wizerunek całościowo.
Kampania kampanią, ale program wyborczy i jakieś zapisy, hasła, po prostu rzeczy, z którymi pani chciałaby, rzeczy, którymi pani chciałaby przekonać do siebie Zielonogórzan, pewnie już gdzieś tam powstają. One, one, one pewnie muszą mieć jakiś no, mocny charakter, bo te wybory samorządowe pokazują, że Zielonogórzanie, nie tylko Zielonogórzanie, społeczeństwo podejmuje decyzje. To są wybory, które cieszą się zawsze dużą frekwencją i trzeba mieć coś, czym się do siebie mieszkańców, wyborców przekona. Pani ma zarys takiego programu, czy ten program powstaje?
No, oczywiście zarys jest i ja już od dłuższego czasu powtarzam, że bardzo istotnym elementem tego programu będzie budownictwo komunalne w Zielonej Górze. Jeżeli w Zielonej Górze dzisiaj oczekuje się jedenaście lat na mieszkanie komunalne i taka, taką ofertę przedstawia miasto, no to oczywiście to jest czas, w którym młode rodziny zupełnie nie potrafią się odnaleźć w kwestii perspektywy posiadania mieszkania będącego, pochodzącego z puli miasta. Ten problem w moim odczuciu i z moich wyliczeń i z, z tego, co udało mi się pozbierać, jest do rozwiązania w czasie jednej kadencji. Zbudowanie, zbudowanie, skrócenie tego okresu do, do kilku miesięcy, do roku nawet, jest do osiągnięcia, jeszcze raz powtarzam, w ciągu jednej kadencji, bez szczególnego obciążenia dla budżetu. To nie znaczy, że to nie będzie żadne obciążenie, bo oczywiście zachodzi konieczność zaciągnięcia.
Zastanawiam się, ile, ile pewnie telewidzowie też, ile takich mieszkań, takich budynków trzeba by było wybudować, żeby problem, z którym, który trwa od jedenastu lat.
Ja przeliczyłam, że to jest około tysiąca mieszkań, które można w ciągu kadencji zbudować i to jest już niezwykle znaczące dla realizacji tych potrzeb, które, które dzisiaj dotyczą miasta. To zadanie nie tylko zabezpieczy lokale mieszkalne dla zielonogórzan, ale zabezpieczy również miejsca pracy dla ludzi związanych z budownictwem i to jest też z, tylko z tego zadania wprost realizowanego, tylko w firmach budowlanych z moich wyliczeń, jeszcze raz powtarzam, wynika, że to jest około pięciuset miejsc pracy, które, które powstaną w związku z realizacją tylko zadań budowlanych. Ja już nie mówię o o tym boomie, który, który musi na, nastąpić w związku z urządzaniem tych mieszkań, w związku z różnego rodzaju usługami, które, które będą niezbędne po to, żeby, żeby te mieszkanie czymś wypełnić. To w moim odczuciu w dość szybkim okresie czasu może dać pewne koło napędowe dla, dlatego, żeby coś w Zielonej Górze się zaczęło dziać, żeby zachęciło młodych do tego, żeby zostawać.
Pani Rad... A jak pani patrzy na te jesienne wybory i to, co się teraz, mówię o procesie połączenia, dzieje, o procesie połączenia miasta i gminy, bo mamy te dwie daty, wszyscy wiemy, że i komitet Jesteśmy na tak, i magistrat teraz walczy o to, żeby to połączenie formalne nastąpiło w styczniu dwa tysiące piętnastego roku. Są dwie daty, jeszcze jest styczeń dwa tysiące szesnastego. To w jakiś sposób pewnie też wpływa na przygotowanie do tych jesiennych wyborów, bo trzeba będzie się albo wybierać w taki sposób, albo w inny. To generuje różne scenariusze.
No, to, to jest oczywiste. Zupełnie inaczej przygotowujemy się do wyborów, które będą już, tak? Czyli w listopadzie to jest stosunkowo krótki okres czasu i zresztą zgodnie z tym, co zapowiadałam, to praktycznie rozpoczęłabym kampanię, kampanię już po zakończeniu wyborów do Parlamentu Europejskiego, bo to jest czas już właściwy na rozpoczęcie kampanii takiej spokojnej, powolnej, takiej, która, która będzie blisko, blisko mieszkańców. Ale oczywiście decyzja dotycząca połączenia, decyzja administracyjna w kwestii połączenia miasta z gminą, no, zmienia ogromnie wiele, tak? Zmienia termin wyborów być może, zmienia grupę odniesienia, czyli, czyli mieszkańców, do których będziemy adresowali swój program, więc no, pewnie budownictwo mieszkaniowe będzie ważne dla wszystkich i dla miasta, i dla gminy, ale kwestia zobaczenia tego nowego, nowego miasta w tej nowej formie wymaga niewątpliwie zupełnie innych decyzji, choćby zwrócenia uwagi na sprawy inwestycyjne, jak je realizować, gdzie, gdzie są szanse na to, żeby uzyskać szybką dostępność do, do źródeł, jakim jest inwestor. To również budowa komunikacji, ale nie tylko w zakresie połączeń komunikacyjnych, tych autobusowych, tylko komunikacji w zakresie oświaty, kultury, zdrowia, gospodarki. Ta komunikacja między centrum, jakim jest dzisiaj Zielona Góra, a tym, co jest dzisiaj gminą, gminą musi naprawdę się zmienić i żeby, żeby ten jeden organ mógł zafunkcjonować w całości, to ta komunikacja musi być naprawdę doskonała, również międzyludzka.
A proszę powiedzieć, bo komunikację też bardzo można przełożyć na salę sesyjną ratusza i na politykę, bo wczoraj rozmawiając z prezydentem Januszem Kubickim w tym studiu, pan prezydent podkreślał, że on na razie politykę odłożył na drugi plan i zresztą, jak wskazywały te ostatnie doniesienia przed procesem połączenia, przed referendum, Rzeczywiście Rada Miasta też trochę te barwy polityczne położyła, odłożyła na bok. Pani zauważa, że mamy w kraju taką tendencję, że w mniejszych samorządach gdzieś ta polityka rzeczywiście schodzi na, na dalszy plan, że bardziej ocenia się gospodarzy miast przez to, nie chcę używać słowa menadżerka, a, ale przez to rzeczywiście jakie zmiany widać w mieście, a nie kto jaką ma nalepkę partyjną, czy jak, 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 jaką barwę partyjną.
Pewnie coś w tym jest. Zresztą obserwujemy, że w małych samorządach powstają liczne komitety, które nie są w ogóle umocowane partyjnie.
W żaden sposób partyjny.
Myślę, że wizerunek partyjny oznacza określoną linię polityki, prawda? Jeżeli ja reprezentuję lewicę, jest rzeczą absolutnie zrozumiałą i oczekiwaną, że, że w moim programie pojawią się elementy socjalne, które są, są mi bliskie, które, które są bliskie nie tylko ideowo.
Ale często te barwy partyjne bardziej z poglądami już są mylone z tym, żeby zrobić komuś na złość, bo on jest z innej partii, on, on, on wygrał ostatnie wybory, to my róbmy mu pod górę.
Być może tak jest, ale z, z taką przekorą musimy się liczyć, prawda? Myśmy się spotkali podczas wyborów europejskich z takimi rozwiązaniami, których pewnie wcześniej nikt nie przewidywał, bo wynik przeciwników Unii Europejskiej, tak dobry wynik przeciwników jest po prostu zaskakujący w tym wszystkim, więc oczywiście musimy takie głosy, takie stanowiska uwzględnić, ale wie pan, partyjność oznacza też pewną przewidywalność dotyczącą realizacji określonych, określonych celów i zadań. To, co, co nie ma umocowania w statutach partyjnych, w programach partii, no, zachowuje pewną dużą dozę zmienności i krótkotrwałości. Natomiast no, wyborcy mają prawo oczekiwać i spodziewać się, że wykreowany kandydat wspierany czy rekomendowany przez partię będzie w swoich programach musiał trzymać się, bo to jest pewny, pewien wymóg trzymania się pewnych pryncypiów, które są wyznaczone programem partii również.
Pani radna, pięknie dziękuję pani za wizytę w naszym studiu. Państwu przypomnę, Jolanta Danielak, Sojusz Lewicy Demokratycznej, zielonogórska radna i kandydatka w wyścigu o fotel prezydenta Zielonej Góry. Bardzo pani dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Ja również państwu bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych powiększeniach. Do zobaczenia.